Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak zdobyć amunicję Nova 5 do maszyny DEI. Tak jak ostatnio kluczem odrytym, z którego będę wykonywał wszystkie kroki, będzie skrzydło rozbitego samolotu na miejscu katastrofy. Więc zaczynamy. Krok pierwszy. Musimy zwabić toksycznego ogara do laboratorium uzbrojenia, gdzie schodzimy na niższe piętro. Następnie podchodzimy do maszyny do napełniania butli i w to właśnie miejsce musimy zwabić i zastrzelić toksycznego ogara. A pył po nim zostaje zassany przez maszynę. To taka drobna uwaga, aby sprawdzić, czy urządzenie na pewno zassało to, co zostało po toksycznym ogarze. Bo zdarzyło mi się parę razy, że maszyna nie zassała pyłu i musiałem zwabić kolejnego ogara. Krok drugi. Krok drugi można również wykonać jako krok pierwszy, a krok pierwszy jako krok drugi. Tutaj potrzebna będzie nam maszyna DEI, z którą udajemy się na półpiętro i zasysamy żółty kanister. I tutaj taka mała uwaga, jeśli mamy pełen magazynek, musimy oddać jeden strzał, bo inaczej nie będziemy mogli korzystać z opcji zasysania, która jest nam potrzebna do zdobycia żółtego kanistra. Włączamy opcję zasysania, która znajduje się pod przyciskiem celowania i trzymamy tak długo, aż kanister będzie pod naszymi nogami. Następnie podnosimy kanister i udajemy się do laboratorium uzbrojenia, gdzie wkładamy go do maszyny, przy której zastrzeliliśmy toksycznego ogara. I czekamy, aż kanister się napełni.
So you've collected hound gas.
Krok trzeci.
Well done.
Zabieramy pełen kanister i udajemy się na miejsce rozbitego samolotu, a dokładniej do dziobu rozbitego samolotu, przy którym stoi płot, a przy płocie stoi skrzynia porośnięta pnączami.
Something that potent could be enough to kill some local plant life.
I na tą właśnie skrzynię kładziemy pełen kanister. Teraz wystarczy jedynie uderzyć kolbą, a po chwili możemy otworzyć skrzynię i zabrać naszą nową amunicję. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć.